Dzień dobry. Już jest. Z wielką przyjemnością mogę Was poinformować, że moja najnowsza książka Z klasą na każdą okazję, część pierwsza, jest już dostępna, można ją zamówić, jest fizycznie i jestem z niej bardzo dumna. Uważam, że jest to moja najlepsza książka, to trzecia książka, którą napisałam i książka, która jest najbardziej użyteczna na co dzień. Książka, która najszybciej będzie rozwiązywała Wasze problemy. Bo tak jak wskazuje tytuł, jest to książka na każdą okazję, a dokładniej część pierwsza jest na 12 okazji. Opisałam w tej książce 12 okazji, z jakimi każdy z nas spotyka się w swoim życiu i krok po kroku przeszłam przez wszelkie okoliczności, które w trakcie pewnych wydarzeń mogą nas spotkać. A jakie to są okazje? Zaczynamy od randki, później jesteśmy w restauracji, następnie przechodzimy do domówki, by w kolejnym rozdziale spotkać się z nocowaniem w czyimś domu. Później jest wizyta w teatrze i operze, pierwsza komunia święta, pogrzeb, a w końcu tematy nieco bardziej profesjonalne, czyli egzamin i obrona pracy dyplomowej, rozmowa kwalifikacyjna, rozmowa kwalifikacyjna online, pierwszy dzień w nowej pracy i ostatni dzień w pracy. To jest książka, która doda Wam po prostu pewności siebie. Z okazji premiery tylko do końca listopada możecie zamówić książkę, korzystając z darmowej dostawy i odbierając bezpłatnie e-booka, o którym powiem za moment, a także używając kodu Aleksandra10 z 10-złotową zniżką. Ja nigdy nie przeceniam swoich książek, więc ta cena, z której teraz możecie skorzystać, darmowa dostawa i jeszcze gratis, to jest jedyna taka okazja. To książka niezwykle praktyczna, bo nie opisałam w niej jakichś sytuacji, które, no właśnie, często znajdują się w książkach, a w naszym codziennym życiu w ogóle nigdy nic takiego się nie dzieje. Tylko gdy pisałam każdy z rozdziałów, to zostawiałam na moim Instagramie okienko z pytaniami, co konkretnie sprawia Wam problem. Tam zostawiałyście swoje pytania, a ja na każde z tych pytań odpowiedziałam właśnie w książce. Dodatkowo znajdziecie tutaj dwa bardzo wartościowe wywiady, bo jeden został przeprowadzony z rekruterką z wieloletnim doświadczeniem i ona mówi o takich praktycznych wskazówkach związanych z procesem rekrutacyjnym, na co rekruterzy zwracają uwagę. I drugi wywiad jest z wykładowczynią akademicką, która znów zwraca uwagę na te dobre maniery, tak konkretnie podczas tych sytuacji, o których powinni pamiętać studenci, osoby egzaminowane. Ta książka będzie tak samo użyteczna i wartościowa dla kobiet, jak i dla mężczyzn, bo nie ma tutaj żadnych treści, które byłyby skierowane tylko do jednej płci. Jest tak samo uniwersalna I dlatego <laughs> warto mieć ją w swojej biblioteczce. Książka została bardzo starannie wydana, jest oczywiście książką w twardej oprawie, ma zupełnie zmienioną w porównaniu do moich poprzednich książek oprawę graficzną. Jest minimalistyczna, bardzo elegancka, ma złote elementy, ma przepiękną wyklejkę. Gdy otworzymy książkę, to od razu pojawia się coś, co cieszy oko i sam skład też jest przygotowany bardzo starannie przez osoby, które na wydawaniu książek zjadły zęby i wiedzą, jak to się robi, by jak najlepiej się czytało. Wydawanie tej książki to była dla mnie niesamowita okazja do próbowania rzeczy nowych, bo o ile książki już wydawałam i pewnie jeszcze kolejne będę wydawała, to nigdy nie projektowałam apaszki. A z okazji tej książki, z okazji premiery tej książki, chciałam zrobić coś specjalnego i postanowiłam wyprodukować limitowaną edycję 200 jedwabnych apaszek, które wygląda właśnie tak. Jest to apaszka dwustronna, więc nieważne jak ją zawiążecie, tak pięknie będzie wyglądała. Projekt jest unikalny, bo został ten kolaż, który tutaj widzicie, zaprojektowany przez Łukasza Kuletę specjalnie na moje zamówienie i ten motyw pojawia się właśnie później w książce, na wyklejce, ale też w pięknym opakowaniu, bo jeśli zamówicie egzemplarz książki z apaszką, to wszystko przychodzi w takim pięknym pudełku prezentowym. Prezent dla siebie albo dla kogoś z całą pewnością trafiony. Obiecałam, że opowiem o e-booku. W książce opisałam zasady ubioru na każdą z tych okazji, ale nie ma tutaj takich konkretnych przykładów, konkretnych stylizacji, a nie ma ich właśnie bardzo świadomie, ponieważ książka ma być poradnikiem ponadczasowym, a jak wiemy, stylizacja, dostępność produktów w sklepach, szeroko pojęta moda. Oczywiście mówimy, ja zachęcam Was do budowania klasycznych stylizacji, ale jednak pewne elementy ulegają zmianie. To wszystko się zmienia, więc postanowiłam stworzyć dodatek właśnie do książki, który będzie mógł być co jakiś czas aktualizowany i na zawsze pozostać aktualnym. Stworzyłam e-book, jak ubrać się na każdą okazję i w tym e-booku do każdej z okazji przygotowałam 4 stylizacje. I ten e-book jest rzeczywiście kierowany do kobiet, tam są tylko stylizacje kobiece, bo ja się na tym znam, a nie lubię mówić o rzeczach, na których się nie znam. I w e-booku właśnie przy każdej z tych stylizacji znajdziecie też linki do sklepów, opis składu i cenę, bo są to produkty, które już teraz można zamówić, więc myślę, że ułatwi to życie każdemu. Jedni znajdą tam tylko inspirację, tylko albo aż, a inni także bezpośrednie odnośniki do miejsc, w których te rzeczy z dobrym składem, w klasycznych fasonach, często od polskich marek, można po prostu zamówić. Z klasą na każdą okazję to książka, która powinna znaleźć się w każdej biblioteczce i przypominam, że tylko do końca listopada możecie zamówić ją, korzystając z bezpłatnej dostawy, odbierając bezpłatnie e-booka, który później stanie się normalnie płatnym, dodatkowym, osobnym produktem, ale także skorzystać z kodu rabatowego Aleksandra10 który daje po prostu 10 zł rabatu na cały koszyk w moim sklepie. Książka dostępna jest wyłącznie w moim sklepie online instytutetykiety.pl. Tam znajdziecie mój sklep i moją książkę. Bardzo jestem z niej dumna i gdy Wy oglądacie ten odcinek, to pierwsze egzemplarze docierają już do odbiorczyń, do osób, które zamówiły książkę. Gdy wyczerpie się ten nakład, który teraz jest zamówiony w magazynie, jest nieco ponad 2000 sztuk, to książka wróci później dopiero po nowym roku. Dlatego jeśli chcecie mieć pewność, że na przykład na święta trafi ona pod choinkę, to to jest dobry moment, żeby właśnie ją zamówić. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że jeśli macie tę książkę już u siebie, to podzielicie się w komentarzach opiniami, jak Wam się sprawdza, jak się czyta, jak praktyczna jest, bo ja oddałam jej całe swoje serce.